Ogłaszam wyniki głosowania. Za uchwałą głosowało dwieście sześćdziesiąt jeden posłów. Przeciw uchwale głosowało stu czterdziestu dziewięciu posłów. Wstrzymało się od głosowania siedmiu posłów. Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie powołania pana Waldemara Pawlaka na stanowisko prezesa Rady Ministrów.
W nocy z piątego na szóstego czerwca Sejm odwołał rząd Przełomu i Nadziei. Po raz pierwszy od upadku komunizmu w Polsce premierem został wybrany człowiek wywodzący się z obozu, który w czasie okrągłego stołu siedział po stronie przeciwnej niż Solidarność. Głosowali na niego nawet posłowie radykalnie antykomunistycznej Konfederacji Polski Niepodległej, a przecież jeszcze tydzień wcześniej lider K P N Leszek Moczulski negocjował z Janem Olszewskim warunki wejścia do koalicji rządowej.
Rząd musi mieć zapewniony, zapewnioną możliwość realizacji własnego programu. Stąd musi być jakaś...
A czy może stanąć na kompromisie siedem i pół?
Prędzej czy później Polsce potrzebna jest sprawna koalicja, która będzie w stanie wyprowadzić, stworzyć stabilny rząd i wyprowadzić kraj z kryzysu.
Biuro prasowe rządu. Nie interesuje, no nie ma przedstawiciela z biura prasowego, ja was nie wpuszczę.
Dlaczego wy chcecie? Ja nie chcę od niego, no co?
Nie ma z biura prasowego nikogo i dziękuję.
No kurde.
Możesz mi powiedzieć, co powiedział, albo, albo odtworzyć Moczulskiego.
Dogadają się, czy nie dogadają? Nie pierwsza to próba wzmocnienia rządu i pozyskania nowych sojuszników. Wcześniej podobne negocjacje prowadzono z Unią, liberałami i Polskim Programem Gospodarczym. Zakończyły się fiaskiem, zaś niedoszli koalicjanci złożyli wniosek o dymisję rządu.
Tak. Rokowanie. Tak, to była końcówka właśnie.
I właściwie mówiliśmy w kółko o jednej sprawie, a mianowicie o budżecie.
To znaczy, jak, jakie będzie głosowanie K P N?
Który to jest ten
O, będziemy głosowali przeciwko budżetowi. Jako partia opozycyjna.
Czyli rozumiem, że K P N nie, w, nie wchodzi do koalicji.
Tak, dokładnie.
Rozumiem, że pan, państwo już mają stanowisko K P N u przekazane. Chciałbym powiedzieć, że nie udało się uzyskać porozumienia. Po prostu ze względu na postulaty, które zostały nam przedstawione, które były nie do przyjęcia.
Do Sejmu?
O tak, tak, jeszcze mamy dzisiaj w nocy parę rzeczy do załatwienia. To znaczy tak.
My jedziemy do Panoramy i wracamy do Sejmu.
Jedziemy do Panoramy i może ktoś, może nie wiem, ilu nas jedzie do Panoramy.
Prosił o jednego tylko, bo to dziesięć minut.
A my sobie wrócisz do Sejmu, a my poczekamy na ciebie w Sejmie.
Przed chwilą tutaj nam dziennikarzom poseł Kuroń oświadczył, że pana nazwisko jest na liście. Czy to prawda?
Nie wiem już ilu lat jestem agentem wszelkich możliwych maści. I parę razy z tego powodu stawałem przed sądem, także jestem przyzwyczajony. E, wiem, że tutaj jest jakaś lista w Sejmie, która liczy podobno kilkadziesiąt nazwisk. Ale podobno jest, ja nie wiem, czy to prawda, jest druga lista, która e, trafiła e, w węższe ręce, tak to nazwijmy.
Do marszałków i do prezydenta.
Jeżeli minister coś ujawnia, to właśnie komu on to ujawnia? I, i co on to ujawnia?
Największe zło jest bardzo proste do zdefiniowania, że podjęliśmy decyzję o czymś i nie wiemy praktycznie o czym. I to wyszło w czasie posiedzenia kon- konwentu. Do czego to właściwie ma zmierzać, co ma określić, jakie mają być konsekwencje, jakie procedury mają być zastosowane, jakie są prawa ludzi. No przecież to jest ba- bardzo prosta sprawa.
My dostaliśmy plik dokumentów, których nie jesteśmy w stanie zweryfikować, na którym znaleźli, znalazły się bardzo różne nazwiska. Są często podstawowe błędy formalne, nie zgadzają się daty urodzenia, miejsca. Jest to rodzaj, jak myślę, oskarżenia, które jest tak potężne w sensie publicznym, które nie może być przekazane od tak. Cała sprawa wokół tej, tych list jest niczym innym jak próbą dramatyczną, bezsensowną próbą obrony pozycji obecnego rządu.
Prezydent Lech Wałęsa przekazał do Sejmu list, w którym zwraca się o natychmiastowe odwołanie Jana Olszewskiego ze stanowiska prezesa Rady Ministrów.
Ta informacja dotarła do Sejmu kilkanaście minut temu. Marszałek Wiesław Chrzanowski opuścił posiedzenie Konwentu Seniorów. Kilka minut później informację o wniosku prezydenta przekazał przedstawicielom klubów parlamentarnych. Najprawdopodobniej w tej chwili trwa rozmowa prezydenta z marszałkiem, rozmowa, w której uściśla się, co oznacza owo słowo natychmiast.
Trzymaj, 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 trzymaj. Prezydencie, skąd ten pośpiech? Polska potrzebuje pośpiechu. Szybkiego działania.
Czeka pan na oskarżenia pana Świtonia.
Tak, tak. E, mogę powiedzieć, że takiego agenta to sito nie jest w stanie, nie jest godny pocałować. Panie dopowie.
Ujawnienie kopert Macierewicza ktoś przyrównał do granatu wrzuconego w gnojówkę. Polityczne spory programowe, dyskusje o prywatyzacji, reprywatyzacji, debaty o kształcie nowej konstytucji, wszystko to w jednej chwili poszło w kąt. Politycy zaczęli się zastanawiać, kim jest Bolek, kim jest Zapalniczka. Życie publiczne zdominowane zostało przez podejrzenia. Oskarżenia sypią się jak z rogu obfitości. Nawet człowiek, który jest symbolem obalenia komunizmu w całej Europie Wschodniej, staje się podejrzanym.
Kazimierz Świtoń, panie marszałku, Wysoka Izbo. Jako stary opozycjonista, odpowiedzialny za swoje słowa, pragnę powiedzieć, że ta dru- na drugiej liście jest pan prezydent jako agent Służby Bezpieczeństwa.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle! Prezydent Rzeczypospolitej przesłał pismo następującej treści. Wnoszę o natychmiastowe odwołanie pana Jana Olszewskiego ze stanowiska prezesa Rady Ministrów. Lech Wałęsa.
Rząd Jana Olszewskiego wpisał się niestety w takie właśnie doświadczenie, które sprawia, że nie możemy już realizować żadnej spójnej koncepcji politycznej ani gospodarczej. Obecny poziom konfliktu na najwyższych szczeblach władzy stwarza stan zagrożenia państwa, który przekracza dopuszczalne ryzyko.
W imię czego panowie sięgacie po władzę? Co macie do zaproponowania? Co właściwie chcecie? I w imię czego ta koalicja sięga po władzę? Uważamy przerywanie pracy tego rządu w obecnej chwili za krok nierozsądny i nieodpowiedzialny. Jest to rząd, który moim zdaniem może być zastąpiony, mówię to z całą konsekwencją, tylko rządem gorszym.
Oświadczam, że nie składam rezygnacji i z pełną świadomością stawiam przed wami, państwo posłowie, stawiam przed wami to zadanie, abyście według własnego sumienia głosowali za lub przeciw odwołaniu tego rządu. To czynię tak w przekonaniu, że od dzisiaj stawką w tej grze jest coś innego niż tylko kwestia, jaki rząd będzie w Polsce wykonywał ten budżet do końca roku. Że w grze jest coś więcej. Że w grze jest pewien obraz Polski. Jaka ona ma być? Może inaczej. Czyja ona ma być?
Udzielam teraz głosu panu posłowi Waldemarowi Pawlakowi, kandydatowi pana prezydenta Rzeczypospolitej na stanowisko prezesa Rady Ministrów. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, Panie Prezydencie, Wysoka Izbo. Kiedy wyrażałem zgodę na propozycję pana prezydenta, były inne warunki, sytuacja była trudna. Dziś jest jeszcze trudniej. Sytuacja stała się dramatyczna. Tu na tej sali padło pytanie, czyja jest Polska. Polska jest nas wszystkich i jest w Polsce miejsce dla wszystkich. Dość już czasów, kiedy odmawiano komukolwiek z nas Polski. Od nas wszystkich, panie i panowie posłowie, zależy, czy znajdziemy zgodę.
Sejm Rzeczpospolitej Polskiej powołuje Waldemara Pawlaka na stanowisko prezesa Rady Ministrów. Kto jest za przyjęciem tej uchwały?